Ale lecimy do niego z buta niestety, bo się nie da na koniu jechać po miastach. Ale da się jeździć na koniu, tak jakby nie było, no nie?
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotów.
Dobra. Jak takie coś to piszę odepchnij.
A, nareszcie powrócił.
Znaczy jest napisane.
Abbas.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy?
Ta. Z buta szedłem.
Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Już żeś. No tak.
Ty nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece.
To fajnie.
Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
A ten to co?
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Altair to. Na pewno. Pewnie na pewno. Już jest 30 minut nagrania. Pięknie.
Daj!
To zaszczyt.
Co zaszczyt.
Mistrz już czeka.
Tak fajnie to wygląda. Takie pchnięcie w biegu. Spokojnie, jak przystało na mistrza. Do niego dojdziemy. Myślę, że okazał się prawdziwym skór.
Altairze.
Oj, napiję się.
Mistrzu.
Coś.
Podejdź. Opowiedz mi o swojej misji.
Mam podejść. Proszę bardzo.
Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
A od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Dobra, naprawdę polecam wam tą wodę.
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
Jest dobra.
A Robert?
Uciekł.
Niegazowana, jak ktoś lubi. Tylko nie mam pojęcia, ile ona kosztuje.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna.
Muszę się zapytać mamy. Nie mam tu ceny.
A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja
Milcz! Ani słowa więcej!
Pewno.
Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz.
I co mu zrobisz?
Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Dead.
Nie żyją.
Nie!
I jest Malik.
Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Staniemy w tym kole.
Zginął. Przez ciebie!
No niestety. Przeze mnie.
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć!
Co się czesz?
A mój brat! Mój brat byłby teraz z nami!
Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę.
Bierz.
Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Wezmę i zobaczę później.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
To wiecie co, skończę ten odcinek już, przepędzę Roberta i będę w drodze do następnej lokacji.
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców.
Skoro tego chcesz,
Przepędź ich z naszego domu.
Zrobię to.
zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
I lecimy na Szczecin, bo na Radom to nie będę przeklinał, nie jestem chamem. Altair, ciebie proszę. Ojej, ojej, ojej. Dolecimy to. Oho.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy. Co się stało? Templariusze zaatakowali wioskę.
Tu na ramieniu on ma noże do rzucania. 5 sztuk.
Większość ludzi uciekła.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie wszyscy. Co mam zrobić?
Na plecach ma ten taki mini nóż.
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
To jest... Bo jest ostrze noże do rzucania, miecz i ten niby mały nóż.
Jak sobie życzysz.
Już tam, ale wyciągniemy miecz. Przecież już to zrobiłem. Miecz. Chociaż chętnie bym powalczył z ostrzem. Gdzie to drabina? Dobra. Nie chcę się narażać na spadek synchronizacji. I jak wiecie, bądź nie wiecie. Nie wiem, jak to jest. Dobra. O, mamy. Można kontrować, jak wiecie lub nie wiecie. Dobra. O, właśnie na przykład takie coś możemy robić. I te kontry są bardzo, bardzo fajne. I na początku coś po tym, co się stanie, nie będziemy mogli kontrować. No. I dlatego pierwszą lokację przejdę jak najszybciej będę mógł. No chodźcie. Dobra, któryś jeszcze. Lubię kontrować. Jest to tak naprawdę mój ulubiony sposób na walkę. A jako, że jak mówię, w pierwszej części Jezu, w pierwszej części nie da się to. Dobra, bo już się mylę. Nie będę kontrował go. A tak, to sobie tutaj pokontruję trochę.
Altair wpadł w szał. Ewidentnie. Ale możecie dostrzec w końcu walkę. Trochę się porozpychamy, poudajemy koksów. Dobra. Sprint. Ja chętnie z nim powalczę jeszcze.
Zaprzestać ataku! Wracać do Masjafu! To rozkaz Al-Mualima!
Co ty kupi? Dobra, pewnie się na mnie rzucą.
Wywijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
A jednak. No i jesteśmy już pod zamkiem Al-Mualima.
Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.
Tu jesteś.
Gdzie idziemy?
Idę do ciebie.
Tam na górę.
To będzie fajna akcja.
Mamy dla gości niespodziankę. Rób to, co ja. Wszystko powinno się wkrótce wyjaśnić.
Dobra. Lecimy po drabinie. Ale masz buty. Brudne.
Co go skłoniło do takiego biegu? Kiedy on przestanie się wygłupiać?
Co on po dwa te naraz bierze? Dobry jesteś. Dobra.
Stań na tamtej platformie, Altairze.
Stajmy na tej platformie.
Heretyk!
Dobra.
Oddaj wszystko, co mi ukradłeś!
Nie masz do tego prawa, Robercie. Odejdź stąd, nie będę musiał jeszcze bardziej przerzeźć szeregi twoich żołnierzy.
Ojej.
Bawisz się w niebezpieczną grę!
Zapewniam cię, to żadna gra.
Tak, to żadna gra.
Niech tak będzie! Przyprowadzić zakładnika!
O, mamy zakładnika. Uuu. Centralnie w serce.
Twoja wioska leży w gruzach, a wasze zapasy niedługo się skończą! Ile trzeba, żeby twoja forteca rozpadła się od środka? Jak bardzo posłuszni będą twoi ludzie, kiedy wyschną studnie i nie będą mieli co jeść?
Moi ludzie nie boją się śmierci, Robercie. Oczekują jej oraz nagród, jakie niesie.
Dobrze! Będą jej więc mieli pod dostatkiem!
Prawi się jak prawdziwy koks.
Za mną, bez wahania.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu.
Sprytne, no naprawdę, oni są sprytni.
Idźcie do Boga!
Jump to the base.
Moja noga!
Nie celnąłeś. No, zapisywanie.
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze.
Tak, widziałem już pierwszy taki niby mini trailer trójki Assassina. Chyba dalej będzie Ezio. Fajnie to wygląda, jak on tak się przygotowuje do skoku.
Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy. Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
Okej. Gdzie to być? Wolę w ukrytym. I tak, ostatnio to spadłem do tej wody i okazało się, że Altair nie umie pływać. Altair, proszę ciebie.
Jezu, wybaczcie za ten okrzyk mój. Się wydarłem. Myślałem, że spadnę. To był epic fail. Hop. Jezu. Dobra, już nie robię. I wspinaczka. Tu też ostatnio spadłem. Przypadkowo. Ale nabrałem lęku wysokości, więc wiecie. Naprawdę szkoda, że się nie wspina tak szybko jak Ezio. Ezio to już by był na górze. Już, już, już. Spokojnie. Dobra. Teraz tu. Hopa. I tu. Dobra. Bo to już bym się bał. Znaczy wcześniej bym się bał, ale tutaj to już bym się chyba posrał ze strachu. Jakbym miał tutaj wisieć tak. Naprawdę. Trzeba mieć naprawdę jaja, żeby być tym asasynem całym. Znaczy, no kiedyś, jeśli oni w ogóle istnieli. No i taka mini pułapka.
Wycofać się! Wycofać!
Szybka, bezbolesna śmierć.
Wbijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
I następny moment.
Dobrze zrobiłeś, przepędzając Roberta.
No, dziękuję.
Jego siła została złamana.
Nareszcie jakaś pochwała.
Sporo czasu upłynie, zanim znów zacznie nas niepokoić.
Jo, 33 minuty nagrania.
Powiedz mi, czy wiesz, dlaczego ci się udało?